Niezależnie od tego, czy chodzi o budynek mieszkalny, dom jednorodzinny, garaż czy dom szeregowy, dla każdego wykonawcy i inwestora ważne jest, aby ukończyć budynek szybko i łatwo z maksymalną wydajnością. Jest to możliwe dzięki prefabrykowanym ścianom Leier. Ściany zespolone są dostarczane na plac budowy w zaplanowanej wysokości i szerokości wraz z wnękami, otworami i innymi elementami, gdzie wystarczy je tylko zmontować. Prefabrykowana ściana zespolona to element składający się z dwóch żelbetowych płyt połączonych kratownicami między sobą. Każda ściana zespolona jest produkowana według indywidualnego projektu we współpracy między działem planowania produktu a firmą budowlaną, potwierdzona deklaracją właściwości użytkowych. Kolejną ważną zaletą jest to, że armatura i inne elementy zawierają się w dokumentacji i elementach prefabrykowanych, zawarta jest w projekcie i docelowo w elementach prefabrykowanych. Na przykład otwory na przełączniki i skrzynki rozdzielcze dla sieci elektrycznej, puszki elektryczne z peszlami, a także otwory na rury gazowe i wodne. Montaż ściany zespolonej jest poprzedzony kilkoma ważnymi etapami prac. Po pierwsze, na płycie podłogowej rysowane są kontury ścian, a następnie po wykonaniu dokładnych pomiarów zaznaczane są pozycje przyłączy i otworów drzwiowych, a także numery ścian, które mają zostać zainstalowane. Dzięki temu montaż jest szybki i nieskomplikowany. Ponieważ ściany zespolone mogą być wznoszone tylko na fundamencie o wystarczającej nośności, należy wykonać zbrojenie startowe w postaci prętów wystających z fundamentu. Zbrojenie startowe w fundamencie musi być umieszczone podczas betonowania płyty fundamentowej zgodnie z projektem i obliczeniami statycznymi. W planie budowy technicy określają również rozmiar poszczególnych elementów, ich geometrię, liczbę wymaganych elementów ściennych, zbrojenie wymagane do montażu oraz projekt połączeń elementów. Ściany zespolone są dostarczane na plac budowy pionowo w specjalnym stojaku transportowym wraz ze zbrojeniem łączącym poszczególne elementy. Aby zmaksymalizować wydajność, numery ścian muszą być porównane z numerami na planie budowy, zanim ściany zostaną podniesione z ramy transportowej. Podczas montażu elementy ścienne są najpierw podnoszone za pomocą dźwigu nad zbrojeniem startowym i prawidłowo ustawiane. Następnie elementy ścienne są opuszczane powoli i z równomiernym rozłożeniem obciążenia bez kołysania, aby nie uszkodzić prętów zbrojeniowych w ścianie. Podczas opuszczania elementy ścienne są umieszczane na płytach dystansowych i ustawiane dokładnie zgodnie z oznaczeniami. Ściany zespolone muszą być następnie zabezpieczone co najmniej dwoma podporami skośnymi. Po ich zamocowaniu można odczepić żuraw i kontynuować montaż. Podpory zapobiegają przemieszczaniu się poszczególnych elementów i zapewniają stabilność ściany zespolonej podczas procesu betonowania. Elementy ścienne są zwykle mocowane za pomocą połączenia śrubowego.
Po montażu pusta przestrzeń pomiędzy dwiema betonowymi powierzchniami musi zostać wypełniona betonem o określonej klasie. Ściana zespolona staje się monolityczną konstrukcją żelbetową dopiero po wyschnięciu. Ponieważ sama ściana zespolona służy jako szalunek, proces budowy i betonowania jest również znacznie szybszy niż w przypadku innych konstrukcji murowanych. Po betonowaniu podpory ukośne można usunąć w ciągu 2 tygodni w zależności od statyki i warunków pogodowych. Powierzchnia ściany jest gładka, prawie nieporowata, dzięki czemu można ją pomalować natychmiast po wyszpachlowaniu. W pomieszczeniach o niższych wymaganiach estetycznych, takich jak garaże lub obiekty przemysłowe, powierzchnia może pozostać naturalna. Ponieważ mogą być stosowane jako elementy pionowe, pochyłe lub nośne, zakres zastosowań ścian zespolonych jest bardzo szeroki. Ekonomiczne i łatwe w przenoszeniu elementy ścienne są dostarczane na plac budowy w postaci prefabrykowanej, dzięki czemu ściany zespolone są wydajnym rozwiązaniem nawet dla mniejszych zespołów budowlanych, które mogą zwiększyć swoją produktywność, oszczędzając czas i energię.